Cześć, dzisiaj kolejny odcinek, a mianowicie helikopter łowców. Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Helikopter jest biało-niebieski, posiada dwa silniki odrzutowe, jeden duży wirnik u góry oraz mały wirnik sterniczy z tyłu. W środku jest miejsce dla kilku figurek, natomiast w kabinie pilota krzesło jest lekko przesunięte w lewo. Niestety helikopter nie posiada certyfikatu ochrony przed pteranodonami. Dzięki za oglądanie, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Jak na razie daily się udaje.